Zmywacz do hamulców i sprzęgieł firmy SJD jest uniwersalnym produktem na bazie organicznego rozpuszczalnika, służącym do łatwego usuwania tłuszczu, oleju oraz innych tłustych zabrudzeń. Środek stosowany jest do odtłuszczania tarcz hamulcowych, sprzęgieł, bębnów hamulcowych, pomp paliwowych, skrzyń biegów oraz czyszczenia elementów metalowych silnika. Usuwa zapieczone i przywarte smary, pozostawiając czystą i suchą powierzchnię. Przed użyciem należy wstrząsnąć pojemnik, rozpylić zmywacz na zanieczyszczony element, następnie chwilę odczekać. Czyszczone elementy suszyć na powietrzu lub przetrzeć suchą ściereczką. W razie mocnego zanieczyszczenia czynność powtórzyć.